Siemano wszystkim, z tej strony Zwycięzca, witam was w kolejnym materiale na kanale z World of Tanksa. Tak, drugi od materiału z WOTA. Tym razem jest to serwer testowy, co zresztą widać. Mianowicie tutaj jest to serwer aktualizacji z czołgami dwulufowymi, które wejdą. Swoją drogą jest też nowa mechanika, pomijam fakt strzelania z dwóch dział naraz, ale jest też możliwość przyspieszenia sobie czołgu, że tak ujmę. Okej, jestem po przerwie. Jak widać, za mną jest dwulufowiec. Ja też sam jadę dwulufowcem. W każdym razie, jak widać po tabeli, jest dość sporo tych I S U dwa w wersji drugiej. No, dość duży hype jest na nie, że tak ujmę. Ósemka i dziesiątka to jest pojazd, który jest najbardziej testowany. Co ty gościu zrobiłeś tym brasierem? Jeżeli mi się uda, uda pokazać to, to jeszcze pokażę wam. Muszę obrócić wieżę na sam tył. I zwróćcie uwagę na prędkość. Jest minimalne przyspieszenie, jeżeli się strzeli w tył z obu dział. Więc no, jakieś, można by powiedzieć, że częściowe profity to daje. Ech. Oj, to jest destroyable budynek. Podjedziemy sobie bliżej. O, podpalili naszego. Oj, oj. A jak? O, Patriot. Swoją drogą koszulka. Jest koszulka z Patriotem. U mnie w sklepie. Jakby ktoś był zainteresowany, to zapraszam. Ech. Trochę tu nas mało. A dokładnie to jestem tu sam. Jeszcze jedno jeszcze spaget będzie we mnie strzelał. Nie. Nie. Kurde.
Póki jesteśmy po przerwie. Czy jest Pluton? Tak, to jest Pluton. S T dwa. S T dwa to miał być kiedyś zamieniony yy, chyba za S T jeden. Jeszcze nieważne. Albo S T jeden? Nie, jakoś tak. W każdym razie S T dwa to jest poziom dziesiąty dwulufowca, a I S trójka wersja, znaczy dwa, I S trójka dwa e, jest to e, dwulufowy, dwulufowy I S trójka. Jeszcze dajcie mi znać w komentarzu. Aha, nasz wutek się utopił. Dajcie mi znać w komentarzu, e, czy chcielibyście mieć kontrę I S trzy A versus... Serio? I S trzy A versus y, ten. I S trzy dwa. Dobra, screw that. I'm doing it. I'm doing it. I have to be. You can. Oh fuck. S T dwa. Tu jest to ten S T dwa mnie nawala. Dobra, to było głupie, muszę przyznać. Za dużo H P-ków straciłem. Tak, to też, to też wam rzucę. To nie zmienia faktu, że zrobiłem to dość głupio. No kto mnie... No co za debil! Kurwa jebana! Okej. Okay. Kolejnym, kolejnym trzecim czołgiem, który już jest dwulufowym. Jak już wspomniałem w poprzednim bitwie, jest to S T dwa. Więc sprawdzenie, swoją drogą jeszcze sprawdzenie yy, dwulufowców na serwerze testowym mija się zupełnie z celem. Jako że no po prostu tutaj wszyscy walą z golda, w tym ja. Żeby wam udowodnić, czy może inaczej nie udowodnić, tylko żeby zaprezentować to, że dwulufowcy mają tak jakby turbo yy, poprzez strzelanie z dwóch dział naraz w tył, to było widać właśnie. Jak swoją drogą też dźwięk jest dość głośny. Chociaż też to jest ryzykowne, ponieważ niepotrzebnie strzelałem, ponieważ po pierwsze tam na tamtej górce co może stać. Na tamtej górce. Na tamtej górce. Oj, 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 jeszcze dwójkę wykryłem. Czy ja mogę trafić gościa?
Tak, mam dwa pociski załadowane. No nie, nie, nie cofaj, nie cofaj. Gusek S T dwa. Mm. Oh shit. Nie to włączyłem. Ej, no kurde, dajcie mi cofnąć. No nie! O, gość jest wykrył kołowcem M X pięćdziesiąt, znaczy V H B. Także oni tam raczej nie będą mieli przestrzału na mnie stamtąd tutaj, gdzie ja jestem. Tak, raz mi się udało strzelić w Fosza. Ej, S T B, chodź tu, może byś pomógł, co? Tak, łaskawie. Jakbyś nie był taki egoistą. Kurde, jak to nie wyszło. Dobra. Teraz muszę czekać sporo, żeby się przeładowało. Teraz strzelam z tego drugiego działa, nie z tego z lewej, tylko tego z prawej. O, okazuje się gościu, czy gościu będzie wyjeżdżał, chciałem powiedzieć. Ale nie, gościu nie wyjeżdża. Na szczęście już ze mną nikogo nie powinno być. Czy ten Badger? Badger jest obrócony w tą stronę, czy w tamtą? Come on, do it! O, ojoj. Ojoj. Tysiąc coś? Nie, dziewięćset. O. No no, kuźwa, serio. Daj, nie, daj, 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 daj. Daj, daj. No. Przeżyłem. Sam zaraz stąd, sam zaraz stąd nie wyjadę. <laughs> Chyba że użyję to tak jakby turbo doładowanie. Albo nawet nie muszę. Wyjechałem. Uff. To było spotkanie ze śmiercią.
No okej, tym razem jesteśmy na pojeździe premium dwulufowym. Pojeździe premium. Truck. <laughs> Chcę przy okazji zobaczyć, czy ten też ma tą mechanikę, e, e, tą mechanikę doładowania, że tak to ujmę. Muszę poczekać, aż mi się po pierwsze działa załadują, a po drugie, aż wyjadę z tych terenów. Kurde, te dźwięki są naprawdę dość dziwaczne. I patrzymy na prędkość. Tak. Ten też... No co strzelasz, debilu? Ja sprawdzam. I'm doing it for science. Jak wy to oglądacie, to w piątek był live. Dlatego w sobotę możliwe, że nie było filmów. Ponieważ w so-, albo w sobotę był... Znaczy, jak ja to nagram, to jeszcze tego nie wiem. Natomiast jak, jak wy to oglądacie, to podejrzewam, że już to jest wiadome. O, old, premium, old premium tank. All your premium tank of yesterday. But you penetrate my tank. Left hook. A i dwójka nie... No puść mnie! Rusku. Głupi. dziewięćdziesiąt procent Rusków to oni grają po procentach. No czemu we mnie, kuźwa? Zdążę przejechać. Nie zdążę przejechać. Jeżeli chodzi o linię dwulufowców, zaczyna się ona od poziomu si-, siódmego, to znaczy generalnie na poziomie siódmym jest jeszcze pojazd z jednym działem, więc nie jest to I S, ani nie jest też to I S trójka. Zaczyna, zaczyna się od K W trójki, później idzie właśnie, jak widzieliście, K W, znaczy I S dwa wersja druga, I S trzy wersja dwulufowa oraz S T wersja dwulufowa. No, także w tym materiale z WOTA to było na tyle. Także jeżeli wam się materiał spodobał, zostawcie kciuka w górę. Jeżeli nie subujecie kanału, to możecie zasubować kanał. Na, na razie, cześć.
Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning. There ain't no point in resisting. Living.